Witam was bardzo serdecznie, jestem Remik, a to jest kolejny odcinek z serii Shrek. Ogólnie szósty. <clears throat> Dzisiaj będziemy przechodzić wielką ucieczkę osła w postaci rumaka. Film będzie podzielony na trzy części, dlatego że, jak już mówiłem, będzie wielka ucieczka osła, potem będzie wielka ucieczka <clears throat> kota, a potem Shreka w postaci księcia. Ten film już nagrywam po raz trzeci, dlatego że powiem i pokażę wam to później. <clears throat> Już mnie to trochę wkurza.
Leciał do mnie gołąb
Tak. No, tam nie pokazałem wam tego człowieczka, który tam był w więzieniu. <clears throat> No, właśnie tutaj. Tutaj. Aha, okej. Jestem głupi. Ja jestem normalnie. Już nie powiem. <clears throat> No bo ja myślałam, że tu trzeba doskoczyć. A to trzeba tylko sobie tu. Nie. Jestem świetny. O ja. Ej, sobie zapasy.
Ej, stary, nie ruszaj mi
No nie. No już. Gdzie? No. Dobra. O!
Ale
<laughs> Uhu. Myślę, że tu będzie teraz przyjazne, bo przyjazne, no jak nawet jak wygląda, że przyjazne, bo ja sobie, znaczy no co przyjazne, no, <clears throat> no ale ja skoczę, no ja tylko przycisnąłem prawy przycisk myszki i normalnie mi leciało.
Także bez jaj.
No, spadaj, ale to później. Patrzcie, co są. Dobra, ten już jest trupem, więc tego już nie pokażę. <clears throat> Nie wiem, czy trochę... Cześć. Nie wiem, czy trochę za cicho mówię. A, ogólnie te nietoperze mnie wkurzają. Ej, ja dobrze idę? <clears throat> A nie, to jest tak sobie, żebym musiał.
O, niezły jesteś. Tak jest.
A, potem tutaj skoczę. Dobra, idziemy tam. <clears throat> Dawaj. No nie. W ogóle co? O, list. Nie. Weźcie się, odczepcie. Uuu. Gdzie teraz?
Tu nie. O, tam. No. <clears throat> Teraz niestety będzie parkour. No i tu mnie najbardziej denerwowało, ale... No niestety. Tu już nie poleciało? Patrz, żyje. Tu później spotkamy Shreka. Tak, tu będziemy na dole tak przechodzić. A później pokażę wam coś śmiesznego, ale to już po wielkiej ucieczce wielkiej ucieczce osła. Ale okej, to sobie idźmy. Tak. Już nie będę nie wybierał, bo... Patrz, nie mogę wziąć, lol. <laughs> Tak. Już nie będę wybierał, dlatego że rzadko używam eliksirów. Tak, tu trzeba się pospieszyć, bo to niestety się ten. O, widzicie? A tu tak do ściany, no a potem do ściany tak się przybliża, a potem oddala. <clears throat> To możemy ile chcemy, bo tu chyba nie spada, jak dobrze pamiętam oczywiście. A ja nie chcę spaść. No. To było przyjazne. <clears throat> Tu nie będę ryzykował. No, nie. Nie doskoczyłem. Okej. Wow. To było dobre. Tu się nam otworzy teraz. Nie lubię tego parkoura. Krzysia! Aha, no tak. No, ja muszę za wszelką cenę tu doskoczyć. Ja cały czas powtarzał. A nie lepiej... Albo... No właśnie. Patrzcie. O. Wow. Oj. Dobra.
Taki przystojny, a niewidzialny.
To się nazywa ironia.
Tu nas nie będą widzieć.
Patrzcie! Przed chwilą.
Widzisz mnie? Widzisz mnie? Nie widzisz mnie.
Kim jestem w tej grze?
I widzi mnie. Żal.
Ty, powiedz mojemu adwokatowi, że go zwalniam. Siedzi w celi obok.
Nie ma go.
Przyleciał do mnie gołąb, tak naprawdę. To nie.
Aha. Myślałem, że coś tu. O. A. No okej. Może... Nie, dobra. A może tak? Czekajcie. No nie wiem, czy tak. Pasta niewidka, wywar. Nie. Aby skoczyć byka. Chyba to.
Tak, mogłem to zachować przez
No nie, gdzie to jest? Tutaj. Ja chcę zobaczyć, co tam jest. XR tici tici. Tak.
Osioł to burro. Czy to znaczy osiołek to burrito?
Wiedziałem. Wow. Nigdy tu nie byłem. O, będziemy mieć kupę kasy. To ja muszę zdążyć. A nie. Dziwne. Wszystko? Wszystko. Dziwne. Heh. Fajnie zrobione. Mieliśmy dużo czasu. Nie skomentuję.
Sam pilnuje pan kłusownika, a ja nagrywam.
O. <laughs> Fajnie. Wow, jaki duży jesteś. Czekaj, tam wejdę. Nie wejdę. Szkoda.
Jestem niewinny.
A nie widzę.
Niewinny.
O, już mi widzą. Szkoda.
Uff. Gdzie teraz? Tu nie. Nie wiem gdzie teraz. Chyba na dół. Dobra. Jaki żal. Żal. Nie! No nie. Tutaj mnie zapisano. No nie, mam mniej ten. Teraz mam mniej. No teraz mam. No. No nie. Mniej pieniędzy. No dobra już. <laughs> Patrzcie! A nie, jestem widzialny. Szkoda. Chciałem być niewidzialny. Było fajnie, jakbym niewidzialny. A tam nie mam skocz. Jak widać, jesteś winny za niewinność. Ej, on jest winny za niewinność. Już myślałem, że mi zabierze życie. A. Ej, dobra, nie, jednak to nie, ale... Spadaj. A nie wiem, co tu robić. Żal. To już w ogóle czarne było. A, tu! Nie, ale... Gdzie tu trzeba ten? No. Jest, jest. Skoczył. Może tu? Nie za bardzo.
Przyleciał do mnie gołąb na kratę.
Już nie wiem gdzie. Już mówię na serio, nie wiem gdzie iść. Tam na dół. Dobra, nie. O tu! Jest! O, to tak! Widzicie tamtego gościa? Tam jest. Już Shrek i zaraz będzie coś fajnego.
Mordo woju!
<laughs>
Spokojnie, ośle. Muszę załatwić to i owo. Spotkamy się na zewnątrz.
No, ale nie o to mi chodziło, to śmieszne. Później naprawdę, znaczy, o to też mi trochę chodziło, ale później naprawdę będzie śmieszne. To tu trzeba zrobić. Aha, dobra. Żal. Myślę, że ja tylko... Aha, okej. Okej, to było dobre. Ja to był... Nie, wydawało mi się przez chwilę, że to jest list gończy. Uuu. Patrzcie, widzicie, tam też ktoś chodzi i będziemy z nim walczyć. On ogólnie jest bardzo łatwy. O, przestraszyłem się. Nie, tu nie. To gdzie? Aha. Ciekawe czy... List tyci, ciekawe czy...
To ja. Oho! Ho, ho, ho.
Kurde. Myślałem, że działa. Ale okej. Nie zadziałało. To idziemy dalej.
Nie pozwólcie mu spiec!
Dobra. A ten stoi! Jakby to nie było żadnej wojny, nie? No, a ty jak żyjesz? Zabiłem cię już dawno temu. Znaczy, o.
Już tak się nie ma. Nie masz kasy, to i zapraszamy ponownie, o ile będziesz miał pieniądze.
Au. Nie kumają, że z nimi wygram. Chyba nie. O, teraz trochę dużo jest do walki. No jak ty żyjesz? Dajcie mi spokój, ok. Tylko to już w ogóle nie lubię. Czy no, tym bardziej tutaj. No nie, przeskoczył go. Oła. To jest trochę łatwe. Trochę. Nie wiem gdzie ten. Było blisko.
I teraz walka.
Stać! Wracaj do stajni, albo na Boga stali dobędę i wypłasuję ci 4 litery! Nic z tego, mam kilka spraw do załatwienia.
Dobra. Idziemy. Dawaj, dawaj.
Ale ze mnie piękny osioł, to znaczy rumak.
Dobra, już nie będę się trzaskał, on jest za bardzo łatwy.
Ja nie mogę. Pałacu zaczynam sobie policji. Jeśli urok osobisty to zbrodnia, proszę, aresztujcie mnie. Jutro znowu wam ucieknę. Myślałem, że już nigdy się stamtąd...
I co, myślicie, że wszystko od nowa? Nie.
Czas się rozdzielić. Rób to, co ci najlepiej. Pewnie wiem. Dokładnie, przynajmniej.
I teraz, jak widzicie, nie jesteśmy już osłem, znaczy rumakiem, tylko naszym ulubionym kotem. Lub nieulubionym. On tam jeszcze stoi? Okej. Papa. No dobra, ale to już zrobimy w następnej części tego filmu. Bo mówiłem, że będą trzy części w jednym odcinku.
Robisz to na własną odpowiedzialność, szczur.
Widzimy się w następnym odcinku. W części. <laughs> Nie no, już mi się myli, bo zawsze mówiłem w odcinku, a teraz w części. Do zobaczenia.